Em, Dzień dobry, m, przyjaciele moi i subskrybenci. Będziemy grali dzisiaj w Scary Sushi. Grałam w tą grę, ale jak jakby jakiś, jakby, ale, ale pozdrawiam Admirosa i innych, co tutaj grali w tą grę. Albo innych youtuberów, każdego. Okej, rozdział pierwszy. Czekamy na ten. Mm, mm. Może nie będziemy, no. Nie będzie może żadnych tych ocena. Patrzymy i nie oceniamy. Patrzymy i nie oceniamy. Ups. I tak, mi się kamera mi, kamerka mi spadła. Okej. Okay. Się, aby prowadzić pełny, ale zatrudniamy tylko najlepszych szefów kuchni. Aby dostać pracę, będziesz musiał ugotować cztery dania. We have some special guest trying to get dining room. Nie wiem, o co chodzi, ale nie umiem. W naszym pierwszym kursie skupimy się na podstawach ryżu i nori. Bardziej glonów, a nie nori. A, trochę, e, więc zobaczę, zbłądził po korytarzu, trzymaj się, Zerek. Marcinek! Marcinek! Tata Marcinka tam poszedł! Marcinek! To jest tata Marcinka! <laughs> Tata Marcinka! Proszę sąsiedzie! Wypadź! Jesteś demonem! Zostaw nas, ty demonie. Sepadnij, demonie! Okej, no... Z... <laughs> Tata Marcinka tam był. Okej, idę stąd. Tata Marcinka idzie? Tak, tata Marcinka. O, tata Marcinka idzie. Hej, tata Marcinka. Tata Marcinka. Ej, to w ogóle nie strasznie wygląda. Głupio nawet to wygląda. Okej, ale jesteśmy.
Jesteśmy tylko dwie osoby. Pozdrawiam Katnapa. Jak to i tak nie jest Polak, to i tak go pozdrawiam. Okej, mam składnik ryż, tylko ryż. Talerz jedzenia, bierzemy, chwyć talerz. Idziemy. Przenośnik. Okej. Co teraz mam do zrobienia? To ta Marcinka za chwilę będzie szedł. Marcinka idzie. Już przed... Zielony został przez tamten korytarz. Ale nie wiem jak to. O! Cześć, tato Marcinka! Okej. Tata Marcinka idzie. Ja okej. Okay. Nara, tato Marcinka. Roztwarzanie! Jak macie od tyłu to przeczytane, to jak coś to przetwarzanie to jest napisane. Mistrz Nori pięćset tysięcy, jak to by mogło powiedzieć. A no, nie, nie, zapomniałam teraz jaka, jaka ja głupia jestem. A. Sorry, ja, że jak... Okej, co to jest za... Co? Ej, pozdrawiam tego chłopa, fajnie ma, fajny ma skin. Pozdrawiam go. Pozdrawiam Katnapa, dosłownie. Jak, jak Katnap to jest Polak, to dosłownie pozdrawiam. Pozdrawiam Polaków. Grali tą grę. O, tata Marcinka idzie. Zjadł te coś tam, coś tam i, i, po, i się tutaj ten Katnap. Jesteś, tak, tak, wiem, wiem, że jesteś tym jakimś Pola, nie jesteś Polakiem, tylko jesteś z, ze Stanów Zjednoczonych, Stu, Stanów Zjednoczonych. Okej, mam to wreszcie. Jeden rys, tylko ryż. Tylko ryż został.
Tato Marcinka, nie widzisz mnie, tak? Nie widzisz mnie, tato Marcinka. Okej, ja będę pierwsza. Ścigamy się! Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Ktoś tutaj nie zdążył. Ona potrzebuje grady? Nie potrzeba. Pierwszy kurs ukończony. Okej. Po prostu. O, wyniki pierwszego kursu. Sam de... O, no i jestem... Jedną ucieczkę i zgarnęłam aż dwadzieścia pięć punktów. Brawo ja. Ach, pozdrawiam ludzi, co... O, transmisja. Jesteś, jesteśmy nocnymi strażnikami. Jesteśmy w poważnym niebezpieczeństwie. It's not too much to explain. Słaby sygnał. Jesteś w środku tego. To. Bo to wiem, że to jest diabeł teraz. Widzicie tą kropkę? To, to jest po roku w Rosji. On jest po roku w Rosji. On, on jest głupi. Że odbił alkohol takiego. Tak wygląda. Że, że nikt mnie nie pod... Nie, ja, ja, ja pomina, nie, nie chcemy tego widzieć. Drugie danie. Aha, ryba i ryż. Idę do pierwszego. Czekam. Marcinek, Marcinek idzie, Marcinku. To to Marcinka. To to Marcinka, nie widzisz mnie tak. Okej, nie widziałem. Nie. Chwilę uciekam. Okej. Tutaj marchewę i rybę, albo idę. O co ryby? Tam można byle jakie ryby. Składniki tutaj.
Okej. Mamy mój pie- nasz pierwszy sushi, czyli nie pamiętam, jak to się nazywało, ale mamy chociaż plus dwadzieścia pięć. Ja. Okej. Podania i bez. Nie wiem, jak to ocenić. Ale ucieczka. Pierwsze dwie. Uciekamy. Uciekamy. Nie dobrze, nie mam tata Marcin, tatę Marcinek. Tuńczyk. No Tuńczyku! Oh my. Tuńczyka. Bez tylko dwa pię... O, zapomniałam dosłownie o tym. O to się jestem kobietą. Sorry za błęd. Malutki błęd. Pff. Marcinka mnie widział. Uuu. Widziałeś mnie, tak? Okej. Kucha story. Coś z tym, co jest. Co jest? Uciekam. Tato Marcinka, bądź spokojny. Kata, kata utracił życie, jaki. Tuńczyka potrzebuj. To jeszcze mi się zapada. Nienawidzę swojego życia, albo laka bardziej. Da! Ty kefiru! Jaki jumpscare! Norman cię złapał. Nie, muszę kończyć odcinek. Ech. Nie no, wychodzimy. Widzę, mogę widać was w kolejnym odcinku. Nara.